Witam w serii niełatwej, bo poświęconej historycznym zagadnieniom kotła bałkańskiego. Zawsze interesowało mnie, dlaczego akurat Bośnia i Albania przyjęły islam, a Serbia pozostała prawosławna. Często kiedy ktoś mówi o Srebrenicy, o rozpadzie Jugosławii, zaczyna szukać przyczyn w latach 90. Analizując konflikt, cofa się najwyżej kilkadziesiąt lat wstecz. To za mało, żeby zrozumieć genezę bratobójczych walk. Podaje się suche fakty, zatrważające liczby. Mało kto zastanawia się, czy dałoby się tego uniknąć. Dlaczego w Bośni i Hercegowinie, tym sztucznym tworze, jest taka mieszanka narodowościowa? Postaram się rozłożyć na czynniki pierwsze mechanizmy, które spowodowały, że Bałkany wyglądają tak, jak wyglądają. Zapraszam do oglądania. Liliana Wiadrowska, Polka na Bałkanach. Dawno, dawno temu, czyli około VII wieku, nasi drodzy słowiańscy bracia, nasi sąsiedzi, postanowili poszukać lepszego towarzystwa i osiedlić się na Bałkanach. Ta mapa też wyjaśnia, dlaczego nasze języki są tak podobne. Około IX wieku przyjęli chrzest. Wówczas było tylko jedno chrześcijaństwo. Bośnia podlegała wówczas biskupstwu w Barze, dzisiejsza Czarnogóra, potem Splicie, potem Raguzie, dzisiejszy Dubrownik. Ale już w 1054 roku dochodzi do wielkiej schizmy. Następuje rozłam na kościół wschodni, prawosławny i zachodni, katolicki. Granica tego rozłamu przebiegała właśnie przez teren ziem, które dziś nazywamy Bih. Kiedy spojrzymy na mapę, zobaczymy, że symboliczną granicą między wpływem Rzymu a Bizancjum w Bośni była rzeka Drina. Naturalna granica geograficzna stała się przede wszystkim granicą polityczną. Tereny na zachód znajdowały się pod silnym wpływem Rzymu, co przyczyniło się do rozwoju katolicyzmu. To tereny jak dzisiejsza Chorwacja, Słowenia, zachodnia część Bośni. A tereny na wschód od Driny to dzisiejsza Serbia, Macedonia. One znajdowały się pod wpływem Bizancjum, a to spowodowało dominację prawosławia. Widzicie to? Podział, jaki się dokonał, był sztuczny. Ludzie nie mieli wyboru, tak jak dzisiaj, między Tuskiem, Kaczyńskim, Lewakami i Konfederatami. Po prostu z powodu swojego położenia geograficznego wylądowali po jednej albo drugiej stronie przyszłej strefy wpływów. Zauważenie tego szczegółu już powinno troszeczkę ostudzić gorące głowy mówiące hurdur, Serbia taka prorosyjska. Chociaż to jest o wiele głębszy temat i jeżeli chcecie analizę prorosyjskości Serbii, dajcie znać w komentarzu. Przejdźmy jednak do islamu. Skąd wziął się na Bałkanach? Co ciekawe, to właśnie chrześcijańskie Bizancjum, a dokładnie cesarz Jan VI Kantakuzen, wezwał na pomoc Turków, czując zagrożenie dla tronu Konstantynopola właśnie ze strony rosnącej w siłę Serbii. Trochę jak u nas z Krzyżakami, no nie? Początki najazdu dżihadystów to XIV wiek. Bitwa pod Maricą, bitwa na Kosowym Polu, dużo innych bitew. Najazd osmański na Bałkany to brutalne kampanie wojskowe, palenia, grabieże, gwałty. Dżihad.
A potem islamizacja. I nie boję się tego powiedzieć. Uważam, że właśnie tutaj zaczął się bajzel, który stał się jedną z najważniejszych przyczyn późniejszych rzezi na Bałkanach. Tak często bagatelizowany w spojrzeniu na kształtowanie się bałkańskich stosunków w późniejszych wiekach. Zupełnie jakby islam był tam od zawsze. Nie był. Islam nie był w żaden sposób umotywowany etnicznie. Albańczycy to nie Turasy. Albańczycy byli chrześcijanami, ale wielu zostało sturczonych. Właśnie w wyniku islamizacji z XV i XVI wieku. Metody islamizacji były takie same. Podatek, opłata za bycie niemuzułmaninem. Politycznie brzmiała dobrze. Zapewniała zwolnienie ze służby wojskowej i przywilej życia na terytorium muzułmańskim i bycia ochranianym przez tureckie wojska. Bycie niewiernym oznaczało bycie obywatelem drugiej kategorii. Niewierni mogli wykonywać tylko najprostsze robotnicze prace. Panami zawsze byli muzułmanie. Podobnie jak przychodziło do roszczeń w sprawach spadkowych, każdy spór rozstrzygany był na korzyść muzułmanina. Brat stawał przeciwko bratu. W ten sposób często dochodziło do wywłaszczeń. Będąc muzułmaninem, miało się prawo do edukacji, głównie w medresach. Na podbitych terytoriach, jak grzyby po deszczu, wyrastały meczety. Muzułmanie dominowali handel, kulturę, organizowali wydarzenia. Żyjący na podbitych terenach widzieli, że islam to prestiż, to kariera, to lepsze pieniądze, stanowiska. Przechodzenie na islam stało się modne. Ludzie chcieli do islamu. Po co być obywatelem drugiej kategorii, skoro mogę być w elicie? Wielu zapomniało o zbrodniach popełnionych na ich ojcach, dziadach. Ale pamiętajmy, islamizacja była procesem, który trwał kilka stuleci. No dobrze, skoro metody były takie same, to dlaczego islamizacja na terenie dzisiejszej Albanii i Bośni padła na podatny grunt? Wszystkie podbite ludy miały świadomość, że znajdują się pod okupacją, pod zaborem tureckim. To jednak podejście do islamu z czasem niektórzy zaczęli racjonalizować. Okrucieństwa miały miejsce w pierwszych latach podbojów, ale później, już pod samym zaborem, życie po prostu toczyło się dalej. Zbrodnie najeźdźców coraz bardziej odchodziły w niepamięć. A jednak Serbowie okazali się bardzo pamiętliwi. Co miało na to wpływ, że Serbowie nie dali się zislamizować? Po pierwsze, historia i długa tradycja walk o niepodległość. Serbowie zawsze bronili się przed różnymi najeźdźcami, zachowując niezależność, stawając do walk. To wzmocniło ich świadomość narodową i niemalże wykształcenie pewnej cechy narodowej, oporu, niezależności. Nic tak przecież nie jednoczy, jak wspólny wróg. Symbolem tego oporu stała się religia, głęboko zakorzeniona tożsamość, która utrudniała proces konwersji na islam. Była to wiara naprawdę głęboka, z serca, Wyrzeknięcie się Boga oznaczało przecież potępienie. Kolejna różnica to duchowieństwo. Duchowieństwo prawosławne miało bardzo duży wpływ na społeczność. Podsycało postawy patriotyczne. Przywiązanie do tradycji i religii było dla Serbów silniejsze niż dostatnie życie. Bóg, honor, ojczyzna ważniejsze niż wygoda i lepsza sytuacja materialna. To wręcz niesamowite, że dali radę wytrwać w tej postawie przez setki lat. Słyszeliście kiedyś, żeby ktoś w zachodnich mediach powiedział takie zdanie na głos? Pochwalił Serbów za niezłamaną silną wolę? Dziś się o tym nie mówi. Stara się takie fakty ukrywać. Lepiej przecież hodować narody do bólu posłuszne, które nie będą się sprzeciwiać, a takie, które prezentowały postawy pełne oporu, butne, trzeba piętnować. Niepodległość jest dzisiaj przereklamowana. My, Polacy i Serbowie, jesteśmy podobni pod względem kultywowania pamięci i doceniania znaczenia zrywów narodowych i powstań, nawet tych, które wzniecaliśmy z góry wiedząc, że będą przegrane. Zarówno polskie, jak i serbskie powstania mają szczególne znaczenie, bo pokazują, jak ważnym dla naszych narodów było życie we własnym niepodległym kraju. Że było to coś, czego nie można było kupić. No i jeszcze jeden aspekt. Ofiara z krwi tych, którzy polegli w tych powstaniach, mimo że przegranych, zostawiała emocjonalny ślad w głowach potomnych, którzy później chcieli ich pomścić. Nie byłoby tego, gdyby ostatni zabity przez okupanta zmarł w walce 400 lat temu. Bardziej podatnym gruntem dla islamu była więc Albania i Bośnia. Co je łączy? Są terenem pogranicza, granica kultur. Zacznijmy od Albanii. Misjonarze katoliccy, benedyktyńscy czy frankijscy przypływali do Albanii od strony Adriatyku. Natomiast z drugiej strony Albania miała silny wpływ serbskiego prawosławia. Była więc terenem mieszania wpływów. Stała się podatnym gruntem dla islamu. Chrześcijaństwo ostało się przede wszystkim w trudno dostępnych do najeżdżania i okupowania miejscach, górach. Do dzisiaj w Albanii znajdziecie mnóstwo katolickich kapliczek. A propos gór, no to jeszcze przykład idzie z góry. Góry jako elita, bo lud naśladuje swoje elity. Król, ban albo sołtys przyjmie wiarę z powodów politycznych, reszta mieszkańców robi to w ślad za nim. Czy można dziś osądzać decyzje narzucone im z góry? Czy ludzie byli winni, że urodzili się na takim czy innym terenie? Nic tu nie jest proste, nic tu nie jest czarno-białe. Nie ma jednej wyraźnie złej strony i jednej wyraźnie dobrej. I zawsze będę to podkreślać. Różnica islamizacji w Albanii i Serbii polega na tym, że w Serbii te elity były często nierozerwalnie związane z cerkwią. W Albanii już nie. Konwersja w Albanii zaczęła się właśnie od elit. W miastach. Dla nich pozostanie przy chrześcijaństwie mogło oznaczać marginalizację, brak możliwości kariery, a pod skrzydłem muzułmanów mogli się wybić. I tak się też działo. Co bardzo ważne, religia nie była w Albanii jednoznaczna z narodowością. Właśnie dlatego, że na tym pograniczu byli już i katolicy, i prawosławni. Były już dwie religie. No to Znajdzie się miejsce też dla trzeciej, no nie? Asymilacja Albańczyków rozpoczęła się w XV wieku, a zintensyfikowała w XVI. Mimo to na terenie Albanii cały czas panowała dość duża tolerancja religijna. Ta tolerancja w dużej mierze przetrwała do dziś. Dlatego często podkreślam, by nie wrzucać do jednego wora Albańczyków z Albanii, mieszkających tam od wieków, oraz tych, którzy przybyli do Kosowa, zaczęli się radykalizować i budować tożsamość w oparciu o UCK. Kolejnym podatnym na islamizację gruntem był wspomniany na początku teren okolic rzeki Driny oraz rzeki Bosana. Mówiąc Bośnia, mam na myśli region geograficzny, bo wtedy jeszcze narodu tam nie było. Znalazł się pod wpływem obu wersji chrześcijaństwa. Występował więc tam synkretyzm, zjawisko mieszania się ze sobą dwóch odmiennych, a często nawet sprzecznych poglądów, wierzeń, kultur, bo jak nie da się oddzielić wody w basenie dla sikających i niesikających, tak nie da się odgraniczyć jednej od drugiej kultury. Prawdopodobnie właśnie dlatego tereny Bośni stały się tak podatnym gruntem jeszcze nie na islam, na herezję bogomiłów, wyznawców powstałej na terenach Bułgarii właśnie synkretycznej sekty. Wyznający herezję odrzucali krzyż jako symbol męki Chrystusa. Wierzyli także, że Bóg ma dwóch synów, Jezusa, młodszego i starszego, szatana, Satanaela. I to właśnie on stworzył świat. Ruch promował prostotę, ascezę i ubóstwo. Odrzucał bogactwo i przepych kościoła. Odrzucał sakramenty. Pomimo że bogomiłowie byli zwalczani zarówno przez katolików, jak i Bizancjum, kult ten przetrwał aż do XV wieku. O pierwszym prototypie państwa bośniackiego możemy mówić od około XII wieku. W jego początkach religią formalną za sprawą Bana Kulina był właśnie bogomilizm. Popularność tej sekty na Bałkanach mogła w bardzo dużym stopniu przyczynić się do fenomenu późniejszej masowej konwersji Bośniaków na islam, która do dziś nie jest dobrze zrozumiana i opisana. Niektórzy badacze sugerują, że wpływy bogomiłów można dalej odnaleźć w niektórych formach sufizmu, które rozwinęły się na Bałkanach pod panowaniem osmańskim. A jednak Bośnia nie poddała się tak po prostu, bez walki. Kiedy w 1459 padło Smederewo, serbska stolica, 4 lata później armia turecka zajęła twierdzę Klucz. Królem Bośni był wówczas Serb Stefan Tomaszewicz Kotromanić. W 1463 sułtan Mehmed II osobiście stanął na czele wyprawy przeciwko Bośni. Poszło łatwo, bo ani nikt nie chciał Bośni pomóc, ani też ludność nienawidząca rządzącego władcy nie stawiała zbytniego oporu. Podbój Bośni ułatwiało także słabe zaludnienie. Król został ścięty, ale już jego brat przyjął islam. W nagrodę został znanym tureckim generałem i gubernatorem. Czy możemy dzisiaj wskazać, który z nich był tym dobrym, a który tym złym?
Obaj byli źli. Pograniczny charakter Bośni wraz z obecnością Turków stał się jeszcze bardziej skomplikowany. XVII i XVIII wiek to już istna narodowa mieszanka. Południe i wschód Turcy i Serbowie. Północ i zachód katoliccy chłopi. W czasie, gdy kształtowała się dopiero świadomość narodowa, Bośniacy nie utożsamiali się z narodem, ale właśnie z religią. W Albanii konwertysta nie przestawał być Albańczykiem, no ale w Bośni przestawał być Serbem, Chorwatem czy za kogo tam się wcześniej uważał. O ile w ogóle się uważał. Etnicznie Bośniacy mają ten sam rodowód co Chorwaci i Serbowie. Te same geny, ta sama krew. A jednak po konwersji woleli być po prostu muzułmanami. Później stworzono nawet słowo, które to określało. Bośniacy. Bośniacy to mieszkańcy regionu Bośnia, regionu geograficznego, czy teraz powiedzmy państwa Bih. A Bośniacy to muzułmanie, zislamizowani mieszkańcy tych terenów. W Kosowie też tak było. Tam zostało to nazwane muzułmanie z urodzenia, chociaż żadnego urodzenia, bo urodził się przecież jako Serb, Chorwat, Albańczyk, a islam przyjął dużo później. Muzułmanin z wyboru powinno być. No ale ktoś tak kiedyś wymyślił i tak już zostało. Mówiąc o islamizacji Bałkanów, trzeba wspomnieć o najbardziej hardkorowym, ale też chyba najbardziej skutecznym, niestety, filarem islamizacji. Podatek krwi, devshirme. Kiedy wpiszesz sobie to pojęcie w internet, przeczytasz, że była to rekrutacja do obozu janczarów, polegająca na, jeszcze raz pojawia się słowo, rekrutacji chrześcijańskich chłopców do elitarnego korpusu janczarów. Nie no super! Brzmi jak wyjazd na jakiegoś premium Erasmusa albo inną prestiżową wymianę zagraniczną. No tylko, że to nie była rekrutacja, a zwyczajne porwania. Brutalne odbieranie rodzicom ich dzieci, po to, by je zindoktrynować, wyprać mózgi, a potem wcielić do armii, która będzie później mordować swoich własnych przodków. Nazywajmy rzeczy po imieniu. No ale nie, zlewicowane media, do pożygu poprawne politycznie, unikają pisania o porwaniach, o odbieraniach, o dramatach ludzkich. Niektóre piszą, owszem, że metoda ta była kontrowersyjna. Kontrowersyjna, co to za słowo w ogóle? Czy niedługo zaczną pisać o tym, że gwałty są kontrowersyjną metodą randkowania na przykład? A zabójstwa kontrowersyjną metodą rozwiązywania konfliktów? Devshirme polegał na odbieraniu chrześcijańskich dzieci i wywożeniu ich w głąb Imperium Osmańskiego. Wszystko po to, by podzielić lud, uderzyć w to, co było najsilniejsze, w rodzinę, w wiarę i tożsamość. Czy ojciec będzie nienawidził swojego dziecka? Sprytny sposób zwalczania chrześcijan rękami najzdolniejszych dzieci tych chrześcijan. Co ciekawe, Żydzi byli z tego obowiązku zwolnieni. Ciekawostką jest, że imperium było dla społeczności żydowskiej bardzo łaskawe. Tysiące Żydów wygnanych pod koniec XV wieku z Hiszpanii i Portugalii osiedliło się na Bałkanach właśnie pod panowaniem Turków.
Duża część z nich osiedliła się w Sarajewie, gdzie rozpoczęła historię tej społeczności. Jak wyglądała ta rekrutacja? Raz na 5 lat urzędnicy sułtana okrążali Bałkany, aby zabrać jednego chłopca na każde 40 domów. Chłopcy w wieku 8 do 18 lat byli wywożeni w głąb Imperium Tureckiego, szkoleni m.in. z przedmiotów ścisłych, matematyki, ale języka arabskiego i tureckiego. Najsprawniejsi wybierani byli do oddziału janczarów, żołnierzy niewolników, ludzi wychowywanych do bezkrytycznej wierności sułtanowi, z wypranymi mózgami i często pogardą dla religii swych ojców. Nazwa formacji wzięła się z tureckiego terminu Yeni Çeri, oznaczającego nowe wojsko. Przymusowe branki najczęściej spotykały się z oporem społeczności, z dramatami podzielonych rodzin. Nawet w Albanii miały miejsce powstania antyosmańskie. Źródła podają, że wiele rodzin starało się za wszelką cenę unikać odebrania swoich synów. Można było tego dokonać na kilka sposobów. Przekupić urzędnika, bardzo wcześnie, na przykład w wieku 10 lat, ożenić swojego syna, przekonwertować ojca rodziny na islam. Taka rodzina nie musiała już być islamizowana. W ten sposób często właśnie Albańczycy przyjmowali islam dla świętego spokoju, a w domach nadal praktykowali chrześcijaństwo. Stopniowo jednak, jak Imperium Osmańskie rosło w siłę, a islam przybierał na sile, odchodziło się od niewolnictwa, a przesuwało te granice właśnie w stronę rekrutowania. Społeczność i rodzina, która poświęciła swojego syna, otrzymywała z tego tytułu duże benefity. W miarę słabnięcia oporu, upływu czasu i skuteczności islamizacji, wizyty porywaczy do obozu janczarów stawały się coraz bardziej wyczekiwane. Przypominam, islamizacja to kilka wieków. Służba w armii janczarów była prestiżowa. Stanowiła powód do dumy w osmańskim społeczeństwie. A jak coś staje się modne i prestiżowe, no to coraz więcej osób chce to mieć. Zdarzało się więc, że bałkańskie rodziny przekupywały tureckich urzędników, by to właśnie ich synowie byli wybrani do szeregów prestiżowej jednostki. Niektóre sturczone albańskie i bośniackie rodziny chrzciły nawet swoich synów, aby ci mogli podlegać defszirmie. Janczarzy słynęli ze swojej lojalności i dzielności w walce. Brali udział w wielu przełomowych bitwach Imperium Osmańskiego. Przyczynili się m.in. do zwycięstwa tureckiego w bitwie pod Warną. Walczył z nimi król Polski i Węgier, Władysław Jagiellończyk. Także zwycięstwo Turków pod Mohaczem było również zasługą janczarów. Janczarzy wyróżniali się wyglądem, bo w przeciwieństwie do Turków nie nosili bród. Nie mogli się żenić ani zakładać rodzin, aż do zakończenia służby, osiągając 45 rok życia. Jednym z najbardziej znanych janczarów był Baica Nenadić, przechrzczony... Nie no, nie przechrzczony. Odwrotnie, przemianowany Na Mehmeda Paszę Sokolowicza. Został odebrany w młodości serbskiej prawosławnej rodzinie, a w Imperium Osmańskim zrobił zawrotną karierę. Jej finałem było zostanie wezyrem. To taki odpowiednik naszego premiera, powiedzmy. Co ciekawe, zanim został zabrany, uczył się na prawosławnego duchownego. Kiedy więc później, będąc już w armii Janczarów, spotkał innych odebranych rodzicom Serbów, którzy nie mieli zamiaru wyrzec się własnego Boga, to oni właśnie szukali w nim sojusznika. Przecież uczył się na duchownego. Ale ten odpowiedział im, że w sercu mogą sobie wierzyć w kogo chcą, ale jawnie muszą przyznać, że Allah jest Bogiem i jemu oddawać publicznie cześć. Drodzy Serbowie, bo wiem, że są tu tacy, coś mi się tutaj nie klei. Z jednej strony uważacie Bośniaków za zdrajców, bo wyrzekli się Boga i przeszli na islam. A z drugiej strony typa, który zrobił to samo, uważacie za bohatera. No coś mi się tutaj mocno gryzie, ale otwieram chociażby serbską Wikipedię, Cyrylica. No i oczom nie wierzę. Peany! Jak pisze Dąbrowska-Partyka, Bajica, albo raczej już Mehmed, wybrał obcość i umacniał jej potęgę z bezwzględnością urodzonego wojownika. Gnębił swoich albo nakłaniał ich do zdrady. A jednak nepotyzm zapamiętano mu jako wierność swojemu plemieniu, wojenne talenty jako spuściznę po przodkach, zaś tajemniczą przychylność dla arcybogatego Dubrownika, przypominam, Chorwacja, jako sentyment do dawnych chrześcijańskich wyznawców mówiących jego ojczystym językiem. Czyli widzicie, nie tyle, że tylko przeszedł na islam, co jeszcze korzył się do Chorwatów, których przecież Serbowie no raczej nie za bardzo lubią. I macie go za bohatera. Jest wielu autorów, którzy wielokrotnie podkreślają, że historia Imperium Osmańskiego zapamiętała Sokolowicza jako dostojnika, który niezwykle mocno przyczynił się do zbudowania XVI-wiecznej potęgi tureckiego imperium, a zatem tym samym osłabienia okupowanej przez nich Serbii.
Przecież to właśnie Turkom osmańskim zawdzięczamy taki wygląd prawosławnych zabytkowych cerkwi, przerabianych na meczety. To oni niszczyli freski, uderzając w nie narzędziami, by tynk, którym zostały pokryte, miał przyczepność. Po ich stronie był przecież zislamizowany Bajica, Mehmed Pasza Sokolowicz.
Tymczasem zapisy w serbskiej historii brzmią jak hagiografia. Święty! Ja wiem, że budował mosty, że załatwił dobre posady swoim bliskim, ale serio? Wytłumaczcie mi to. Ja tego po prostu nie rozumiem. Bośnia za swoje posłuszeństwo dostała od Turków nagrodę. Była prowincją na czele z wezyrem, z pewnym rodzajem autonomii. Jej stolicą zostało Sarajewo. W XVII wieku ponad 90% ludności miasta jest muzułmanami i to stała tendencja. Miasta przechodzą na islam, a wioski w dużej mierze pozostają chrześcijańskie. Tak niemal na całych Bałkanach. Kurczę, również teraz.
Miasta przechodzą na modne poglądy, dzisiaj lewicowe.
A wioski pozostają konserwatywne. Co z chrześcijanami? Bogatsi i lepiej wykształceni migrowali do Austrii, Wenecji, Dubrownika albo do Rosji. Degradacja ludności chrześcijańskiej na terenie Bośni postępowała. Warto również dodać, że wielu Turków, którzy uciekali, wycofując się później z utraconych prowincji na północy, osiedlało się właśnie w Bośni. Nie były to tłumy, ale wystarczająca ilość, by odnieść znaczący wpływ na kulturę, no i na geny. Wróćmy jeszcze do punktu, w którym mówiłam, że Serbowie, którzy nie przeszli na islam, musieli pogodzić się z byciem obywatelem drugiej kategorii, z większymi podatkami, niekiedy konfiskatą ich majątku. Analogicznie więc bośniacki koniunkturalizm prowadził do bogacenia się tych, którzy islam przyjęli. Najwięcej i najbogatsi właściciele ziemscy byli właśnie muzułmanami. Biedni chrześcijanie kontra bogaci muzułmanie, mimo że wszyscy przecież byli Słowianami. Ten sam rodowód. Chłopi zaczęli czuć się coraz bardziej pokrzywdzeni. Dlaczego ponosimy taką karę za to, że nie wyrzekliśmy się swojego Boga, że zachowaliśmy postawy honorowe? Coraz bardziej wzmacniała się niechęć do sturczonych Bośniaków. Antagonizmy umacniały się. Bośniaccy muzułmanie niejako bez narodowości, bo jeszcze tak niedawno nie chcieli się utożsamiać ani z jednymi, ani z drugimi, stworzyli naród właśnie w oparciu o religię. Dziś mówimy na nich Bośniacy. W tym samym czasie wzmacniała się tożsamość narodowa Chorwatów i Serbów. Wzmacniało się poczucie krzywdy. Druga połowa XIX wieku to czas buntów, rebelii. Oprócz zrywów społecznych zaczęły się także tworzyć grupy, które wymierzały sprawiedliwość we własnym zakresie. Powstawały pierwsze bandy czetników i hajduków. Niczym Robin Hoodowie albo Janosiki zabierali bogatym, rozdawali biednym. Chociaż biednym też się obrywało. Widziano ich jako rozbójników w słusznej sprawie, a wśród Serbów przeszli do historii jako rycerze wolności. Dzisiejsza analiza to wierzchołek góry lodowej, ale mam nadzieję, że potrafiło to troszeczkę przybliżyć mechanizmy. Zachęcam do tego, aby obejrzeć czy przesłuchać ten film jeszcze raz i w miejscach, gdzie przedstawiam screeny, doczytać we własnym zakresie. Bałkany to temat niezwykle trudny. Dlatego dziękuję Wam, że jesteście tutaj, że podsyłacie mi źródła i przede wszystkim subskrybujecie ten kanał. To tyle ode mnie dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie, Liliana Wiadrowska, Polka na Bałkanach.
Wiem, że miało być na ciemnym tle, ale spokojnie, jeszcze troszeczkę wpłat na Patronite'cie i będę sobie mogła pozwolić na ciemne, profesjonalne studio. Przypominam również, już niedługo odbędzie się BALKANIADA. To ostatni dzwonek, aby się na nią zapisać.